Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj premiera zdrapki. Zdrapka za dziesięć złotych nazywa się Zdrapkowy Cash. Zasady oczywiście proste, mamy pięć wygrywających liczb. Jak znajdziemy którąś liczbę, to wygrywamy przypisaną kwotę. Dwa symbole do odnalezienia, czyli plik albo worek. Worek podwaja wygraną. Stopni wygranych jest dziewięć. Zwrocik oczywiście najniższy, a później mamy dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, a pierwszy stopień to jest pięćset tysięcy. Cztery sztuki. Wkład to czterdzieści złotych. Mam numerek siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście i dwadzieścia. Po kolei wszystko z paczki. Żeby nie przedłużać, zaczynamy. Sprawdzimy, czy jakiś zwrot będzie. O, jakaś warstwa taka tępa. trzydzieści sześć, czterdzieści dziewięć, dwadzieścia siedem, czterdzieści osiem i dwadzieścia sześć. trzydzieści trzy, trzydzieści osiem, pięćdziesiąt osiem, czterdzieści dwa, dwadzieścia dziewięć. Na razie nic, ale mamy trzydzieści sześć. Dalej dwadzieścia dwa, mamy drugie czterdzieści osiem, tu jest czterdzieści siedem, osiemnaście, mamy trzecią wygraną czterdzieści osiem, siedemnaście, jedenaście, czterdzieści sześć, trzynaście, no i ostatni rządek trzydzieści dziewięć, czterdzieści trzy, szesnaście, czterdzieści pięć i pięćdziesiąt jeden już nie ma, ale trzy numerki trafione. I tu mamy dyszkę, tu mamy również dyszkę i trzecia dycha, trzydzieści złotych w jednej zdrapce. No i super. Nie wiem, gdzie są kontrolne. O, znalazłam D, znalazłam drugie D. trzydzieści złotych jest, czyli prawie cały wkład. W numerku siedemnastym, teraz mamy osiemnastkę i sprawdzamy szesnaście, dwadzieścia cztery, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt dziewięć i czterdzieści osiem.
pięćdziesiąt trzy, trzydzieści osiem, trzydzieści dwa, dwadzieścia jeden, dwadzieścia siedem, czternaście, czterdzieści jeden, czterdzieści pięć, trzydzieści jeden, czterdzieści trzy, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt pięć, osiemnaście, czterdzieści siedem, czterdzieści sześć i tutaj trzydzieści siedem, czterdzieści dwa. Mamy plik, proszę bardzo. Mamy pliczek dalej dziewiętnaście i dwadzieścia sześć, a pod plikiem też dyszka. Znaczy też dyszka, tam były trzy dyszki, a tu mamy dyszkę w pliku i literki kontrolne Z. Super, czyli dwie zdrapki wygrane. Mamy już cały wkład odzyskany. Sprawdzamy dalej, dziewiętnastka. I tu mamy tak, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt dwa, trzydzieści cztery, pięćdziesiąt siedem i trzydzieści dziewięć. No fajnie, jakby jeszcze ten worek wpadł, ale pewnie już bym za dużo chciała. jedenaście, trzydzieści dwa, siedemnaście, czterdzieści jeden, trzydzieści jeden, pięćdziesiąt osiem, szesnaście, czterdzieści sześć, dwadzieścia jeden, trzynaście, czterdzieści pięć, czterdzieści osiem, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt trzy, dwanaście, pięćdziesiąt jeden, dwadzieścia cztery i ostatnie pięćdziesiąt cztery, czyli tu już nic. D Z, ostatnia, numerek dwudziesty. No i sprawdzamy. Mamy tak, trzydzieści dziewięć, czterdzieści osiem, trzydzieści dwa, dwadzieścia sześć i trzydzieści jeden, dwadzieścia siedem, jedenaście, czterdzieści jeden, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści siedem, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt pięć, czterdzieści cztery, trzynaście, dwadzieścia osiem, dziewiętnaście. No proszę bardzo, mamy znowu plik, dalej osiemnaście, dwanaście, czternaście, Tu jest szesnastka, czterdzieści dziewięć, czterdzieści trzy, pięćdziesiąt jeden i dwadzieścia jeden. Ale pliczek jest, a pod pliczkiem też dyszka, ale tym sposobem, tym sposobem jest plusik. No i w sumie na cztery zdrapki aż trzy wygrały. I w sumie wygrana to pięćdziesiąt złotych. Mamy dwa pliki, trzy numerki, niby tylko pod tymi wygranymi po dziesięć złotych, ale uzbierało się. No i super. Będzie na kolejne zdrapeczki. Dobra, kochani, dzięki serdeczne za dzisiaj. Życzę Wam miłego dzionka. Widzimy się, mam nadzieję, już niedługo w kolejnym filmiku. Do usłyszenia. Pozdrawiam cieplutko. Buziaczki. Pa, pa.